które narastają wokół tych fake newsów. No i potem mamy szaleństwo na punkcie na przykład witaminy C, a za chwilę na punkcie jakiegoś innego cudownego specyfiku.
Tak, bo co jakiś czas, to też jest ciekawe, zauważyłem, że co jakiś czas pojawia się jakiś nowa, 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 nowa stara roślina, tak?
Akurat
Bo tak generalnie to wcale, wcale nowa nie jest, bo my na jej temat y, wiemy bardzo dużo już od, od lat, tylko pojawia się jakby w trendzie, że tak powiem, ta nowa roślina i nagle się okazuje, że ona jest super, e, nie wiem, życiodajna i tak dalej, i tak dalej. To była ashwagandha, jakieś każde kolejne, prawda? Jeszcze to jest taki, taki ciekawy trend.
tak.
Natomiast ja tak się zastanawiam jeszcze nad taką jedną rzecz, bo generalnie jakby ludzie przywołują to, no, to co było kiedyś, to co było kiedyś. Tylko że tak sobie później patrzę na to, na statystykę, nie? Jakby i statystyka mi mówi, no dobra, ale my żyjemy ludzie, żyjemy dłużej, tak? Społeczeństwa Europy Zachodniej żyją średnio, to jest średnia życia człowieka to jest ponad osiemdziesiąt lat. W Polsce trochę jest chyba mniej jeszcze, ale też to, to jakby rośnie. Natomiast kiedyś człowiek żył czterdzieści lat, to już był staruszkiem. I teraz jak się odwołam do tego, to mówię, czemu się przywołuję do tego? Czy to jest wynika twoim zdaniem, nie wiem, z braku wiedzy, edukacji? Jakby co, co, co powinniśmy poprawić?
No jeśli chodzi o edukację, to tu mam dużo do <laughs> powiedzenia, znaczy o to te braki w edukacji. No, y, takie porównywanie jest proste, czyli bardzo szybko sobie porównujemy, że ludzie kiedyś to byli zdrowsi, nie chorowali na różne choroby, bo nie jedli tych leków, tylko pili zioła. No ale to oczywiście nie jest prawda, bo tak jak wspomniałeś, żyli krócej, nie chorowali na różne choroby, które się pojawiają z wiekiem, żyli w zupełnie innym środowisku, bo przypomnę, że jeszcze na przykład pięćdziesiąt lat temu nasza Ziemia nie była taka zanieczyszczona, jak jest teraz. Nie mieli, mieli zupełnie inny tryb życia, żyli tak jakby w zgodzie z naturą bardziej, tak? Czyli mieli te, ten rytm taki jak naturalny, wstawali jak było jasno, chodzili spać jak było ciemno, a nie tak jak teraz. I nie możemy się w ogóle porównać, to jest zupełnie inny człowiek teraz, a kiedyś. I nie dość, że żyjemy dłużej, chorujemy na dodatkowe choroby ze względu na to, jak, jak żyjemy, to jeszcze do tego, to o tym można by nagrać całą <laughs> osobną rozmowę, my jako ludzie, jako gatunek się zmieniamy, bo nasze geny mutują ze względu na to, w jakich żyjemy warunkach też. I nasza jakby rasa się też zmienia, znaczy nasz gatunek, tak jak gatunek zwierzęcia się zmienia, tak, tak samo gatunek człowieka, który też jest zwierzęciem, się zmienia. No i, i, i jesteśmy innymi ludźmi niż nasi przodkowie, tak? No nie da się tego